Cześć, z tej strony Hubert z kanału Studencka Wyprawa. Dzisiaj porozmawiamy trochę o flamenco. No już na start mamy tutaj pierwszego fotografa flamenco, jednego z pierwszych. I parę zdjęć trochę, które porobiła tutaj. Może warto je pokazać. Teraz znajdujemy się w sali ze strojami, całymi flamenco oraz chyba sale takie przygotowawcze w sumie, bo to tak to wygląda przynajmniej. Dobra, to nie wiem, czy to jest część flamenco. Tutaj znajdujemy się teraz w sali z jednymi z pierwszych nagrań w sumie flamenco, od czarno-białych po kolorowe. I kolejna sala z przedstawieniem na nagraniu. Teraz znajdujemy się w sali, w której możesz usłyszeć mieszankę wschodniej i zachodniej muzyki tak naprawdę, greckich metod i afrykańskich bębnów w połączeniu z andaluzyjską muzyką ludową i kastylijskimi balladami. Teraz znajdujemy się w sali ekspozycyjnej, czyli z obrazami, z innymi dziełami sztuki, ale osobiście no nie moje gusta, no szczerze mówiąc nie. Ogólnie podsumowując te muzeum, no to no górnych lotów nie było, no spodziewam się więcej, na przykład nie wiem, że poznam od początku historię flamenco, skąd to się wzięło, takie wszystkie szczegółowe rzeczy. Nie mówię, że złe było, bo obsypane informacjami nie było za to za bardzo, no ale też za to dużo i tych informacji w ogóle nie było tak naprawdę, więc... A w przerwie przed pójściem do teatru postaram się pokrótce coś opowiedzieć o tym flamenco. Flamenco jest związane z folklorem andaluzyjskich Romów, obejmujący muzykę, śpiew, taniec, strój i zachowania. Jego tradycja pochodzi z Andaluzji i uważa się, że gatunek flamenco pojawił się pod koniec XVIII wieku. Obecnie stolicą flamenco jest Sewilla, w której chociażby na Placu Hiszpańskim codziennie możemy podziwiać na żywo artystów z tej dziedziny, którzy występują na tym placu za darmo i właśnie takimi krótkimi przedstawieniami zachęcają ludzi, aby przyszli na ich pełny występ w teatrze, w którym pracują. A z ciekawostek, w 2010 roku flamenco zostało wpisane na listę niematerialnego dziedzictwa UNESCO. Na miejscu jesteśmy pierwsi, co 20 minut i koncert.
Dobra, świeżo po wyjściu z koncertu, no jedyne, co to mogę powiedzieć, no brakuje słów aż na opisanie tego, no w dechę tak naprawdę. No, cała ta atmosfera, emocje, energia, jaką w to wkładali, to po prostu aż włosy dęba stawały. To dla nich to nie był akurat, dla mnie to był koncert, dla nich tak naprawdę styl życia, więc każdemu, kto będzie w Sewilli, polecam w ogóle w całej Andaluzji, to musi obowiązkowo pójść na ten koncert. No, także podsumowując dzisiejszy dzień, wszystkie plany udało się zrealizować, czyli muzeum, koncert flamenco. No co, koncert flamenco to tak naprawdę jeden z najlepiej wydanych pieniędzy. No i co, no w sumie to tyle. Także klasycznie palewroty, strzała i